Hej ludziska, witam was bardzo serdecznie z tej strony Jamci, to jest czyli Grzechu40, mam zaszczyt zaprezentować kolejny, mam nadzieję, całkiem ciekawy materiał z unboxingu, tyle tylko, że nie paczek w świecie realnym, a paczek w świecie typowo wirtualnym. Starsi widzowie tego kanału doskonale zdają sobie sprawę z tego solidnego faktu, iż co roku to już taki standardowy zwyczaj tego kanału się stał, że staram się zakupić chociaż troszeczkę tychże paczek od Wargamingu, no i następnie na waszych oczętach je roztworzyć. Zobaczymy, co w tym roku z nich wyleci. Prawda jest taka, że jeżeli chodzi o rok poprzedni, dotychczasowy, byłem potężnym szczęściarzem, no to było coś cudownego. No. <laughs> Nie pamiętam, ile dokładnie hajsu na te paczki trzeba było wydać, dlatego że teoretycznie ja chyba wydałem stówę, no jeszcze jakieś tam paczuszki od was dostałem, ale ogólne podsumowanie było takie, że mniej więcej za paczki o wartości 170 czy 150 zł wylosowałem przedmioty o łącznej wartości nieomal pół tysiąca. Psz, mózg rozwalony jak kotlet mielony. <laughs> Coś niebywałego. Nawet nie śmiem sądzić, nie śmiem sobie wyobrażać, że w tym roku mogłoby być inaczej. Byłbym już nieopisanym szczęściarzem. Nic, tylko po prostu wyłączyć nagrywanie, gdyby zaszło akurat tak, gdyby miała miejsce taka prawidłowość losu, to nic, tylko wyłączyć nagrywanie i biec do kiosku po, rzecz jasna, kupon lotka. Tak czy inaczej, liczę na to, że cokolwiek ciekawego mi się wlosuje. Będę losował dwa razy, to znaczy z tych paczuszek świątecznych pojawią się dwa materiały u mnie na kanale, to jest materiał pierwszy, jeszcze zamierzam nagrać materiał drugi. Z tego co widzicie, mam 14 paczek, nie jest to chyba do końca prawda, ja kupiłem ich 11, te pozostałe 3 to po prostu są podarki od samego Wargamingu, ale wiemy, że w zakresie owych trzech dodatkowych paczek nic takiego ambitnego się nie znajdzie, nic takiego ambitnego tam nam nie ulokowano. Cóż jeszcze mogę nadmienić? Dzisiaj 11 paczuszek, na dniach myślę, że nagram kolejny klip, gdzie tych paczek będzie chyba właśnie 14, bo chciałem mniej więcej 200 na te paczki w tym roku przeznaczyć, no chyba że jeszcze tak się akurat zdarzy, że od was bym jakieś paczki dostał, to również to rzecz jasna na kanale pokażę, no bo czemuż miałbym tego nie robić, w końcu o to w tym wszystkim chodzi, no ale wiecie. Tutaj zakładam takie minimum, więc będą dwa materiały z tego i to jest rzecz jasna materiał pierwszy. Zaraz przejdziemy do tego znanego, słynnego losowania, ale zanim dojdę do owego procederu, to chciałbym jeszcze nadmienić kilka ważnych rzeczy. Po pierwsze, jeżeli gracie w WOTA, ale z przytupu, to znaczy niestandardowo, nie każdego dnia wchodzicie do gry, nie zapomnijcie się zalogować do tytułu w tym roku podczas gwiazdki, dlatego że zawsze to są takie okazje, że jak się człowiek zaloguje, to jakiś tam podarek od Wargamingów dostanie. Ostatnio w ogóle całkiem sporo tych czołgów żeśmy dostali, z uwagi na to, że... Czekajcie, bo teraz właśnie za zalogowanie... What? Pojazdy operacji świątecznych. Say what? Nie wiem.
Za samo zalogowanie jakąś maszynkę dostałem, ale zabijcie mnie. Cóż to był za pojazd, z jakiego drzewka, jakiej nacji? No niemiecki chyba nie był, bo widzę, że w Niemczech nic mi się nie pojawiło, ale jakiś pojazd dostałem, tak, za samo zalogowanie się. Czekajcie, może go namierzę, a jeżeli nie, to po prostu wy mi napiszecie w komentarzach, cóż to jest za maszynka. <clears throat> Ja tych pojazdów już mam chyba coś ponad 120 sztuk w garażu, więc można przeoczyć, jeżeli nie miałbym wprawnego oka, a wiecie, jak to z tymi moimi oczami jest, tak samo jak z umysłem. Umysł mam zarąbisty, tylko że zapominam, prawda? <laughs> Taki jeden aneks do umowy. No nie widzę, nie widzę, ale z pewnością dostałem jeszcze to. Nie pamiętam, za co to było, no ale taki helkacik, ogólnie spoko, ogólnie model mi się jego podoba, natomiast no ta pani z przodu mogłaby zniknąć. Tyle tylko, że model jest szczegółowy, ładnie oddany, więc z pewnością tym troszeczkę bitew ugram, zobaczymy, co też ciekawego mi wyjdzie. Tak jeszcze patrzę, AMR, czy czasem tego nie dostałem? Tak, chyba to jest właśnie ta maszynka, którą dostajemy za zalogowanie się podczas świąt. Świąt roku 2019. No i jest to lolka, drugi tier, czyli czołg lekki. Co dziwne, czołg francuski, do tej pory zazwyczaj dostawaliśmy Rusków, ewentualnie Niemców. A tym razem czołg francuski. Fajnie, fajnie, to mi się podoba. Z pewnością troszeczkę tym pogram, coś tam z tego pojazdu jak najbardziej na kanale Wam zaprezentuję. Zresztą być może w ogóle w te święta jakiś streamik z WOTA poleci, więc jeżeli uda się w paczkach wylosować jakieś nowe pojazdy w moim garażu, no to z pewnością na tym streamie świątecznym się one pojawią. Będę Wam je prezentował. Inna koncepcja również jest taka, inna kwestia, że rzecz jasna święta to jest także kalendarz adwentowy, w którym to kalendarzu można za zwykłego golda, czyli walutę z gry, zakupywać rzeczy. Postanowiłem wydać nieomal 10 tysięcy tegoż właśnie golda, zostało mi jeszcze 20 tysięcy. Sporo go miałem głównie ze względu właśnie na otwieranie poprzednich paczek, bo wiemy, co z nich wypadało. Tak czy inaczej kupiłem sobie Chryslera K. Czy był to błąd, czy nie? Z pewnością 99% ludzi w komentarzach napisze mi: o, Grzechu, aż mnie macica zaswędziała, jak to zobaczyłem. <laughs> Błąd to niemożebny, dlatego że to jest gówno czołg, który nie zarabia. Być może tak, być może nie. Z pewnością nie zarabia, bo z zestawień statystycznych wszystkich pojazdów premium 8 tiera w owym tytule on ma najgorszy współczynnik do zarabiania. Głównie dlatego myślę, że ludzie w nim na goldzie jeżdżą i myślę, że to taka reperkusja. Tak czy inaczej, ja po prostu już go chciałem mieć w celach typowo kolekcjonerskich, a ciężkie czołgi, które idą w pancerz, bardzo lubię, dlatego też pomyślałem, że to może być ciekawa gratka w moim garażu. No cóż, już mam tyle maszyn, no to czemuż by jej akurat miało zabraknąć.
Tak więc to sobie zakupiłem z kalendarza adwentowego, na streamie również sobie tym pogramy. Mam nadzieję, że jeżeli właśnie taki stream świąteczny z WOTA będzie, no to również się pojawicie. A jeżeli chodzi o same paczki, bo o tym przecież Wam miałem prawić, o tym ma być ten materiał. Cóż, muszę przyznać, że w tym roku to naprawdę fajnie się one prezentują, dlatego że <laughs> no kurczę, sporo w nich jest wszelakiego dobra. To jest fajne, dlatego że rok temu większość tych pojazdów, które były do wygrania w paczkach świątecznych, ja już miałem. Natomiast w tym roku rzeczywiście różnorodność jest bardzo wielka i to zazwyczaj są do wylosowania pojazdy premium, które są nowe w tytule, które dopiero co się pojawiły, dzięki czemu z tych wszystkich premek posiadam zaledwie dwie. To jest Progetto i Sherman Firefly. Nawet jeżeli je bym akurat wylosował, co byłoby związane ze swego rodzaju niefartem, dlatego że no, tych innych maszyn premium jest znacznie więcej. Ale nawet jeżeli bym je wylosował, to nie będę poszkodowany, dlatego że Wargaming mi wypłaci rekompensatę w złocie. No ale jednak jest również cała masa takich premek, których nie posiadam, a można rzeczywiście przy odrobinie szczęścia spotkać je w tych paczkach świątecznych. To jest rzeczywiście Pantera Bretagne, to jest Sexton 1, też go nie posiadam, Panzer 3, AM39 pojazd kołowy, jego chyba najmniej bym chciał mieć Sextona i tego AM, dlatego że nie gram artyleriami i dlatego, że nie gram lightami, a kołowce to są takie lighty, prawda? Do tego obiekt 703 II, no to jest chyba najbardziej taka rzecz ciekawa, którą każdy łaknie, którą każdy chciałby zdobyć, dlatego że to jest ten słynny radziecki dwulufowiec. No, gawieć mówi, ptaszki ćwierkają, prosiaczki szeptają po zagrodach, że znowu to będzie kolejny potworek ze stajni od Wargamingu, typowo ruski, który będzie bardzo mocno przesadzony. Być może jest to prawda, zobaczymy. Do tego E75 Premium, którego także nie posiadam, i Su-130PM, którego także nie posiadam. Więc zobaczcie, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 maszyn, których nie mam. Liczę na to, że chociaż jedną taką wylosuję, bardzo byłbym content. Dobrze, do tego jeszcze z takich ciekawszych rzeczy te nowe kamuflaże można wylosować do kolejnych dziesiątych tierów. W tym roku to jest T110 E4, Eseta, Jagdpanzer S100, Obiekt 140, AMX 13 105 i Obiekt 430U. Z tych wszystkich pojazdów 10 tiera ja posiadam Esetę Jagdpanzera i Obiekt 140, więc naturalną koleją losu chciałbym mieć najbardziej właśnie te kamuflaże. Tyle tylko, że no, oglądałem je i powiem szczerze, że w tym roku troszeczkę już za bardzo Wargamingi znowu popuściły wodze fantazji. Nie prezentują się one jakoś najlepiej, bo już takie bardzo mocno sci-fi. One znowu odchodzą Troszeczkę w te ryty pozahistoryczne. Nie bardzo mi się to podoba, no ale jeżeli wygram, to z pewnością sobie zainstaluję, choćby z ciekawości. Nie mówię, że zawsze na takich kamuflażach będę grał, no ale choćby z ciekawości chciałem zobaczyć, jak one wyglądają w praniu. No dotychczas, rzecz jasna, troszeczkę tych kamuflaży wygrałem, dzięki czemu na przykład w ISie 7 już gram tylko z tym nowym kamo. Ono też jest takie troszeczkę sci-fi, bo to jest IS-7 już zimnowojenny, no patrzcie, jakie stanowisko na dach tutaj wciepierzyli, ale mimo wszystko prezentuje się to jeszcze w miarę ładnie, nie wybija to tak mocno z imersji świata, natomiast to, co oni zrobili na Jagdpanzerze, no nic, może zobaczycie, może wam to pokażę. Jeżeli tylko odpowiednio mi gra polosuje, to kto wie, być może rzeczywiście to wylosuje. I dobra, koniec tego pierdaczenia, bo wy czekacie tylko i wyłącznie na rozpakowywanie paczek świątecznych po to, żeście przyszli na ten materiał, a ja wam opowiadam o dupie Marynie. Tak więc przejdźmy do treści. Tak jak mówiłem, trzy paczuszki są od Wargamingu. Tutaj niczego ciekawego spodziewać się nie możemy. Ładny filmik to z pewnością. <clears throat> Ozdoby świąteczne. Ja jeszcze choinki w ogóle nie przystroiłem, więc rzecz jasna to będę robił, bo za to są dodatkowe profity podczas bitew. Tak jest, nawet fajnie, czwartego poziomu jakaś ozdoba wpadła, jedna apteczka, no takie dupo nagrody, ale zawsze coś, prawda? Jest to nagroda, więc darowanemu koniowi w zęby się nie zagląda. Teraz już nieco gorzej, pierwszy poziom, ale za to duża apteczka, fajnie. Dobra, teraz mi stąd wyjdź, od razu sobie przystroimy. W ogóle widzę, że garaż się zmienił, to mnie bardzo cieszy, dlatego że już tego starego miałem ociupinkę dosyć, zbyt mocno się on powtarzał, no wiecie, już tyle lat z rzędu on był, nie, tak więc fajnie, że teraz mamy coś innego. Zobaczmy, co mi się pojawiło. Aha, tutaj na dole jest, dobra, to też ten interfejs się troszeczkę pozmieniał. Na czerwono se dupniemy i na niebiesko se dupniemy. Proszę bardzo, i sobie dupniemy drugi poziom, pierwszy poziom, ja ci go dom. Tak jest, piknie, prezencik, proszę bardzo. Chociaż nie pokazuje mi, zawsze na górze był ten współczynnik świątecznej atmosfery w taki mierzalny sposób, to znaczy on się cały czas zwiększał na pasku, a teraz to nie jest pokazane w mierzalny sposób, dopiero jak się najedzie. To akurat myślę jest troszeczkę nieintuicyjne i lepsze to było kiedyś. Gdzieś mam tą ozdobę czwartego poziomu, ale gdzie to jest? Tutaj coś jest. Drugi poziom. Chińczyka weźmiemy czy statek? A, dawaj Chińczyka. Gramy we Three Kingdoms Total War, to takie powiedzmy w tym samym rycie. No i tutaj chyba tą takiego wysokiego poziomu nagrodę wygrałem, ozdobę świąteczną, tak jest, czwarty poziom, pięknie. Czy wskoczy mi drugi poziom świątecznej atmosfery? Jak najbardziej tak, więc już jakieś profity w związku z tym mamy. <coughs> No to fajnie. <coughs> Bardzo fajnie, wygrałem fiolkę gówna, ale super.
Co? Ładunek antydupowy. Ta dziwna materia w czwartym podstawowym stanie zasila antyduplikator, najbardziej użyteczną funkcję wielkiego zderzacza skorupek. Aha. No dobra, no skoro tak, to nie inaczej. Czyli co? Czyli wracamy do mojego garażu i ludziska otwieramy te właściwe paczuchy, zobaczymy, co też ciekawego wyjdzie. Aż trzymam kciuki, nie mogę się doczekać, rzecz jasna, klasyczny hazard się tutaj odzywa. No, nie mogę się doczekać. No. <laughs> Dobra, zobaczmy. Czy szczęście dopomoże? Każdy szczęściu dopomoże, każdy dzisiaj wygrać może. Raz, dwa, trzy. Myślę, że wszyscy doskonale znamy ten tekst. No to co? Otwórz pudełeczko. Panie Serbie, polosuj pan coś fajnego, naprawdę, błagam cię. Zobaczmy. 500 golda, no nieźle, zawsze się przyda. Dwie ozdoby piątego poziomu to też jest spoko, to zaraz sobie ubiorę choineczkę. No ale liczyłbym, że chociaż jakiś jeden pojazd, no to kurczę, naprawdę byłbym bardzo podekscytowany. O kurde, coś mamy! Co to jest? <laughs> Sweet! <laughs> Ekstra, już jestem zadowolony, już mamy maszynkę. <laughs> Premium. Jak zarąbiście. Dobra, otwieramy dalej, ludziska. Co my tutaj mamy? Strach się bać. Znowu premka! <laughs> I znowu właśnie ta maszynka, której nie posiadam. O ja cię panie, jak ja kocham te skrzyneczki. Aż sobie przypomniałem dopiero teraz, jak to było rok temu. Jaka to jest radość, jak coś się wylosuje. No. <laughs> Wbrew pozorom to nie jest materiał sponsorowany, nikt mi za to nie płaci, po prostu naprawdę jest to fajne uczucie, kiedy coś tam wylosujecie, a wcale nie musicie, prawda? Zdobyłem to, czyli Panzer 3 Aufs K. Jest to Panzer trzeci typowo niemiecki, tier 5, premka Met. Myślę, maszynka ciekawa, z pewnością pogram tym na streamie, z pewnością się tym pobawimy i z pewnością też tym bitwy będę ugrywał, bo już troszeczkę mi się te stare premki piątego poziomu nie tyle przejadły, co po prostu już bardzo dużo bitew nimi ugrałem, a tutaj wreszcie coś nowego, z chęcią się tym pobawię. Rok temu wylosowało mi taką premkę piątego tiera niemiecką, czyli Turana, no niemiecką, no nie za bardzo to jest niemiecki pojazd, ale wiecie, o co chodzi. Natomiast w tym roku mamy pancerka trójeczkę, no powiem szczerze, troszeczkę na niego liczyłem, byłem bardzo ciekaw tej maszynki, nie mogę się doczekać, aż nią wyjadę w bitwę. <laughs> Jakie to jest w ogóle działo? Średnia penetracja, aha, no... To raczej na goldzie, bo to jak coś takiego opancerzonego wyjedzie na was, to nawet te 139 może nie wystarczyć. Rozrzut dosyć spory jest, prawdę mówiąc. Jak na takie działo, to bym się nawet nie spodziewał takiego rozrzutu, to bardziej jakaś haubica. Dziwne troszeczkę statystyki, ale zobaczymy, jak to będzie.
Mamy również tą panterkę. Z tego co wiemy, Wargaming cały czas bardzo mocno gnoi nację niemiecką i dodaje fajne pojazdy premium, typowo historyczne, związane z tamtą nacją do innych narodowości. Tak samo jak Tygrys jest w drzewku japońskim, tak samo jak Tygrys 2 jest w drzewku amerykańskim, tak samo panterka teraz została przydzielona do drzewka francuskiego i polskiego. No, cóż, już kiedyś na ten temat się wypowiadałem, po prostu uważam, że to jest totalnie z dupy, no ale dobra. <clears throat> Oczywiście ta panterka bardzo mocno mi się podoba. Wygląda nieprawdopodobnie zarąbiście. Ja już panterkę premium miałem, rzecz jasna. To była panterka właśnie ten pudel, czyli panterka polska i powiem wam szczerze, przyjemnie się nią grało, nie mogłem nigdy na to narzekać. To znaczy może pojazd ma pewne wady, no ale jednak jest maszynką przyjemną, taką do zabawy, no uśmiech na ustach się pojawia, kiedy się tym gra. Ja bym chciał tylko porównać sobie statystyki dział tych dwóch pojazdów, żeby zobaczyć, jak to się w ogóle je do siebie, jak to się przyrównuje, czy to jest dokładnie to samo, no kaliber 75 działo, to jest identycznie to samo działo, więc to jest taka po prostu premka, jedna z tych premek, która jest identyczna do tych, które już istnieją, tylko ma inny kamo. Tak bym to określił. No ale dobra, fajnie, fajnie, będę tym grywał, to z pewnością, będę się tym fajnie bawił, tylko że no cały czas powtarzam to, co już raz powiedziałem, dlaczego to nie jest w drzewku niemieckim. No błagam was, ja naprawdę rozumiem, że nie lubicie Niemców, no ale bez przesady, tak? Żeby aż takich gnoić, dajcie mi chociaż kilka takich standardowych premek, które są kojarzone, te pojazdy z ich historią, prawda? Dobra, jedziemy dalej. Póki co jest znakomicie, już mam dwa pojazdy premium. Nawet nie liczyłem, że tak będzie. Liczyłem na to, że może jeden się uda, a tutaj proszę już dwa, no. <laughs> Znakomite. No, tym razem nieco gorzej, ale i tak fajnie, 100 tysięcy kredek to się jak najbardziej przyda. Trzymamy dalej kciuki, ludziska. Trzymamy dalej kciuki. Zaraz zobaczmy. O kurde, znowu! No nie wierzę! <laughs> No nie wierzę, niech mnie dunder świśnie i płetwą kaczor dowali. No naprawdę super sprawa, trzeci pojazd premium, chociaż to jest akurat ta premka, która mówiłem wam, że niespecjalnie mi na niej zależy, bo ja wiem, że i tak nie będę nią grywał. Nie dość, że to jest light, to jeszcze pojazd kołowy drugiego tiera, no ale właśnie być może właśnie ten fakt, że to jest drugi tier sprawi, że będę tym grywał. Dlatego, że na wyższych tierach w ogóle, patrzcie jakie ciekawe amortyzatory, na wyższych tierach w ogóle nie odnajduje się w gameplayu prowadzonym lightami, a to jest light, powiedzmy sobie szczerze. Natomiast na niższych tierach być może akurat to się okaże coś ciekawego. Z pewnością tym pogram. Tak, z pewnością tym pogram. Bałem się, że to będzie wyższy tier, ale na dwójce, no to być może to rzeczywiście będzie coś fajnego. No, pierwsza moja maszynka kołowa w garażu, więc zdecydowanie wypadałobym tym troszeczkę ciekawych bitewek ugrać. Jakie tu w ogóle można na to kamuflaże nałożyć? Aha, bo Francuzi to mają tego trochę sporo.
Dobra, zobaczmy. Wyprodukowano we Francji. O, ładnie by tak wyglądał. Patrzcie, elegancko. <laughs> No dobra, dobra, bo się znowu tutaj, prawda, zameandrowuję w odmętach mego umysłu. Przejdźmy do kolejnych paczuch. Mam ich jeszcze 6, więc kto wie, co się wydarzy. Do tej pory 3 pojazdy premium, can you believe it? Coś niebywałego. O proszę, konto premium na jeden dzień, też fajnie, ozdoba 5. poziomu, nie narzekam. To się wszystko przyda. To się tak mówi, że są lepsze rzeczy, gorsze rzeczy, ale to się wszystko przyda. 100 tysięcy kredytów, jeszcze 4 pudełeczka. Oczywiście gwarantowaną pulą w każdym pudełku jest co najmniej... O kurde, jeszcze raz! <laughs> No niestety jest to Sexton, ale to i tak kolejny pojazd premium, więc nie zamierzam na to narzekać. Z pewnością jestem uradowany tym faktem. Kolejna premka, znakomita sprawa. No chyba cały czas to szczęście się mnie ima. Niektórzy z was pisali mi w komentarzach, że tak naprawdę u was była posłucha, że otworzyliście 20 tych skrzynek i ani jednego czołgu premium, ani jednego pojazdu nie było, a u mnie zobaczcie, już czwarty wleciał, więc chyba jednak Serb mnie po prostu lubi. Sexton ani mnie ziębi, ani parzy z uwagi na to, że ja nie gram artylerią. No rok temu wylosowałem na przykład, to jest takie też zrządzenie losu, rok temu wylosowałem ludziska artylerię, czekajcie, gdzie to było? <clears throat> Zresztą kto był, ten pamięta, że wtedy wylosowałem Lewka. Ja tym Lewkiem, nie wiem, czy ugrałem jakąkolwiek bitwę? Być może ugrałem, być może nie, ale ja nie jestem arciarzem, nie gram artylerią, nie jestem trolem, nie lubię wkurzać innych ludzi, a sam, no nie, po prostu nie mam takiej złośliwości w sobie. Wiem, że arta psuje tą grę, więc fizycznie staram się od tego stronić. Artylerią oczywiście grałem, tą radziecką, miałem tego słynnego Bociana, teraz mam artę 9 tira, ale grałem tylko i wyłącznie dlatego, żeby misję robić, prawda, żeby coś tam zyskać, popchnąć w rozwoju w tych misjach osobistych, dzięki czemu zyskałem T28 koncept. No ale dobra, kolejny pojazd to zdecydowanie jest coś fajnego, dlatego że kolekcja moja wzrasta, no i rzeczywiście zyskuje na tym. Zobaczmy, co będzie. 3 pudełeczka zostały, już naprawdę nie wierzę w to, żeby jakiś pojazd premium się trafił. To by było naprawdę niebywale wielkie zrządzenie losu i ogromne szczęście, ale i tak tego szczęścia do tej pory było bardzo dużo. 3 dni konta premium to również fajna nagroda. Ostatnia skrzyneczka na naszych oczach się roztwiera. No i zobaczmy, co też tutaj wpadnie. 7 dni konta premium, jak najbardziej jest to coś porządnego. Nie zamierzam na to narzekać. Czyli na waszych oczętach roztworzyłem 11 pudełeczek, 11 skrzyneczek od Wargamingów, chociaż to nie jest od Wargamingów, to jest od nas samych, dlatego że to my sobie te prezenty kupujemy. Co to ma być za prezent, który sam sobie masz kupić, prawda? Powiedzmy sobie szczerze, 4 pojazdy premium, podsumuję potem, poza nagrywaniem, ile to wszystko było warte i czy tak naprawdę na tym zyskałem, czy też straciłem z perspektywy, ile musiałem wydać na takie kontenerki. Ubierzmy sobie za to choineczkę. <clears throat> Zyskałem kilka ciekawych ozdób, więc jak najbardziej ta świąteczna atmosfera mi się bardzo mocno rozbuduje. Myślę, że to jest raczej nieuniknione. Już mam trzeci poziom, zobaczmy, co dzięki temu odblokuję i wygram. Zawsze jakieś profity to są. Aha, to są wszystko te gówna. No to... No to chociaż to będzie fajne, bo te schematy to też jest takie z dupy trochę. Dobra, zobaczmy, co tu jeszcze mogę ubrać. No troszeczkę tego będzie. Myślę, że spokojnie smyrgnę się do czwartego poziomu świątecznej atmosfery. Być może nawet do piątego, bo czwarty już wpadł. Znakomita sprawa, mamy czwarty poziom. Rok temu to chyba było tak, że za każdy poziom można było jakieś zniżki osiągać na zakup pojazdów czy coś. O, to jest fajne, to się przyda, natomiast co to jest? Członkini załogi, operacje świąteczne 2020. Aha! Dobra, no to się przyda, to jak najbardziej to do jakiegoś czołgu sobie to wykorzystam, taką panią. Oczywiście ja bym wolał, żeby to było bardziej historyczne, no ale nie wypada narzekać, to zdecydowanie się przyda. Dobra, co tutaj jeszcze mamy? <clears throat> Tego typu ozdoby, jak najbardziej prezenciki, niedźwioda, niedźwioda pod choinkę domy. Proszę bardzo, kolejny poziom świątecznej atmosfery, zobaczmy, co teraz za to dostanę. Mocno się w tym smyrgnąłem, to jest fajne. Co my tutaj... A to co jest, przepraszam bardzo? Miejsce na pojazd operacji świątecznych. Napiszcie mi proszę, teraz tego nie będę czytał, nie mam czasu, ale napiszcie mi proszę w komentarzach, o co w tym wszystkim chodzi, bo jest to co najmniej dziwne, nie orientuję się. O, kilka rezerw, 10 rezerw to już widać, to jest fajne. Dobrze, i czy coś jeszcze mogę tutaj przyowdziać? Mogę na przykład to sobie przyowdziać. Kolejne kwestie to są rzeczy poza choinkami. O kurde, to mi się smyrgnie jeszcze o kilka poziomów, bo widzę, że sporo mi tego jeszcze zostało. No to jestem pewien, że szósty poziom teraz pyknie, pierdyknie, miałem rację, aż dziabnę z tego podniecenia troszeczkę herbatki owocowej, wasze zdrowie. <clears throat> Co to jest? Kolejna załogantka, to fajnie, to się zawsze przyda. Czekajcie, ja sam o tym poczytam, bo to jest jakieś dziwne. Wybierz pojazd określonego poziomu z wyjątkiem pojazdów premium dla tego miejsca i zyskaj więcej bonusów do doświadczenia obok aktywnego bonusu do kredytów. Typ bonusu zależy od typu wybranego pojazdu. Plus 50% do doświadczenia bitewnego dla czołgów ciężkich i średnich, plus 200% dowolnego doświadczenia dla czołgów lekkich, plus 100% do doświadczenia załogi dla dział samobieżnych i niszczycieli czołgów. Aha! No to w sumie fajne, jak ktoś dużo gra w tą grę, no to zdecydowanie mu się to przyda. Tutaj jeszcze kolejny poziom, no myślę, że nawet siódmy poziom być może uzyskam dzięki tym kontenerkom, tym paczuszkom, jak najbardziej. Co to jest?
Duża dekoracja. Nie wiem. Pewnie coś, co można kupić znowu za realny hajs. <clears throat> Dobra, panie Chińczyku, spływaj pan. A nie, nie spływasz. W ogóle patrzcie. Karol Marx. <laughs> Karol Marx, no nie mogę. <laughs> Co wy macie wargamingi w tych głowach, to ja nie wiem. Dobra, no to saneczki sobie weźmiemy, no to reflektory. Saneczki słabo wyglądają, może jednak ten okręt wezmę. Jakoś tak dumniej się prezentuje. Tutaj nic nie wpadło i jeszcze mogę girlandy rozwiesić jak najbardziej. Postaramy się to wykorzystać, do tego doprowadzić. Patrzcie, jak niewiele zabrakło do kolejnego poziomu. Być może go teraz zyskam. Tak, myślę, że pierdyknie 7. poziom świątecznej atmosfery, więc super sprawa. Co teraz dzięki temu dostanę? No, są rezerwy, są te takie do hajsu, to są bardzo fajne rzeczy i do 7. tiera też mogę te bonusy sobie wkleić, więc nie narzekam, jest naprawdę spoko. Uzyskałem 4 pojazdy premium, w tym jeden taki naprawdę, ten Panzer 3 bardzo mocno mnie ciekawi, no a tutaj rzecz jasna jest to pojazd 6. tiera, więc no myślę, ten jest najciekawszy, najlepszy, ale no bardzo mnie ten Panzer 3 ciekawi, więc to są te dwie maszynki, które bardzo, bardzo się cieszę, że zyskałem. Natomiast jeżeli chodzi o Sextona, no i rzecz jasna o tego kołowca, no myślę, że Sexton to najmniej pożytku przyniesie w tym moim garażu, to bardziej taki kolekcjonerski będzie klusek, świntuszek z perspektywy garażu, ale jeżeli chodzi o tego kołowca francuskiego, postaramy się nim kilka bitew ugrać, być może nawet kilkanaście albo kilkadziesiąt. Zobaczymy, być może mi się akurat spodoba, być może okaże się być znakomitym pojazdem. Jeżeli chodzi o Sextona, jeżeli będziecie mieli takie życzenie, to na streamie również tym kilka bitew ugram, no ale raczej będzie się kurzył w moim garażu. Dobra. Na razie z mojej strony to tyle. Piszcie, bo jestem bardzo ciekaw, co wy wylosowaliście w świątecznych kontenerkach i oczekujcie kolejnego klipu z unboxingu tego typu paczuszek, bo jeszcze jeden taki materiał na kanale się pojawi prawdopodobnie na dniach. Na razie z mojej strony to tyle. Hej ludziska, cześć! Aha, jak coś to łapki, jak drugie coś, no to rzecz jasna Patronite. Hej ludziska!